Witam Was. Dlaczego ropucha będzie?
Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie na kolejnych pogaduchach u Ropuchy. Dlaczego Ropucha będzie tu?
Witam Was.
Witam Was na kanale Marga Eska, kanał 62+. Ja jestem Marga Eska i mam 62 plus lat. Nie mam za to hialuronów, botoksów i niczego postrzykiwanych go w twarz. Naturalny jestem, naturalna kobieta. Kochani, to będzie krótki filmik, który po prostu ja muszę to z siebie zrzucić, bo muszę, bo się uduszę. Tak więc już kilka razy na niemieckich kanałach widziałam uwagi, że och, jaki piękny makijaż i w ogóle i tak dalej.
Przyznaję,
I rada, że gdybyś nie korzystała z tylu filtrów, to by tylko naturalnie wyglądała, to by o wiele efekt był o wiele ładniejszy, lepszy. Słuchajcie, te teksty były dopisane do osób akurat, które wiem, że nagrywają filmiki aparatem fotograficznym, jako i ja robię. Po pierwsze, w aparacie fotograficznym można ustawić, to nie są filtry, to są szybkie ustawienia. Jak ktoś się nie zna na ustawieniach, a chce, żeby mu portret ładnie wyszedł był, to on mu ten aparat sam ustawi te ramy tego portretu, ale i to jest w JPEG-u, to specjalnie tego obrabiać już nie można, bo tylko w RAW można obrobić. I to jest takie gotowe, kiedy ten portret, chodzi o nasilenie światła, chodzi o czy na zewnątrz, bo jeszcze on rozpoznaje, czy jest to zdjęcie robione na zewnątrz, czy wewnątrz, czy w piwnicy, czy gdziekolwiek. I kochani moi, tym sposobem robi się zdjęcie. Ustawianie filtrów, jak w telefonie, w aparacie fotograficznym nie istnieje. Nieważne, czy to jest lustrzanka, czy teraz te bezlusterkowce. Oczywiście mówię tutaj o aparatach fotograficznych z wymienianymi obiektywami. Chociaż ja miałam z niewymiennym obiektywem i tam też nie było żadnych cudów. Były krótkie programy, że landszafcik, to wtedy też czego on tak dobiera mniej więcej te cienie i światła i tak dalej, czy fotografię nocą, tego typu. Nie ma filtrów piękności. Można aparat taki ustawić w menu takim podstawowym w samym aparacie, gdzie można na przykład ostrość od tam 5 chyba do 0 i do 5, światło też można, barwy, kolory bardziej takie czy siakie, żeby robił. Ale to wszystko jest bez sensu, <laughs> bo jak się ma dobry obiektyw, to po jakiego grzyba mu coś zmieniać? Nie? Ja mam wszystkie, jak jest poza tym, ja jak robię zdjęcia, to chcę mieć jak największe spektrum, jak największą możliwość obrabiania tego zdjęcia w programie do obrabiania zdjęć. I w tym przypadku wszystko w każdym moim aparacie jest ustawione na neutralne, czyli możesz robić z tym wszystko, co Ci się żywnie podoba. Z filmami też jest podobnie, no bo jak neutralny, to neutralny. Ja mam ustawienia manualne. I ja na tych manualnych ustawieniach, kochani, kręcę moje filmiki. I takie są najlepsze. Można światło ciemniej, jaśniej zrobić. No to wtedy regulujemy ISO przede wszystkim. Są w filmowaniu o normalnym aparatem fotograficznym są reguły i tych reguł się, jeżeli się nie chce mieć gównianego filmu, tych reguł się przestrzega po prostu. Czas, ISO i długość naświetlania. I to są trzy rzeczy, które trzeba znać. Jak się ma to ustawione już, to wtedy tylko ISO, pokrętełkiem ISO reguluje się jaśniej, ciemniej. Że jak jest neutralny, tak jak jest u mnie neutralny, w tej chwili jest chyba troszeczkę nawet za jasny, jak tak patrzę, bo to w zależności od ubrania się. Do tego jeszcze jest balans bieli, który się ustawia. I ja ustawiam to szarością idealną, ale można spokojnie ustawić, wziąć te ustawienia, jakie są, czyli światło dzienne, światło sztuczne, światło tak dalej. To akurat jest rzecz, gdzie akurat specjalnie nie trzeba się mądrzyć, można sobie tak ustawić. Ja się przyzwyczaiłam tą szarość i po prostu ja się nawalczyłam tyle z ustawianiem tego światła, żeby wyglądać jak normalny człowiek, a nie jakaś zamazana, za mgłą, jakiś nieszczęśliwiec, który jest, wiecie, wstydzi się swoich zmarszczek, a robi program, moi drodzy, beauty. Nie wiem, naszprycowany, obstrzykiwany, a robi, kochani, ten kanał beauty prowadzi i nie pokazuje, ma kijowy sprzęt specjalnie albo prześwietlone, żeby, broń Boże, zmarszczek nie było widać. No to sorry, to nie jest dla mnie żadne beauty, moi drodzy. I jeszcze raz powtarzam, filtry piękności Czyli tam rozmazanie sobie zmarszczek, czy ten, można osiągnąć jedynie telefonem albo bardzo kiepskim obiektywem, albo za dużą ilością ISO. To wtedy się rozjaśnia i wtedy się wszystko rozmazuje i wszystko tak wygląda. Poza tym radykalna, moi drodzy, sprawa jest oddzielić światło dzienne od światła sztucznego. Jak tylko można. Najbardziej. Ja, moi drodzy, mam tutaj rolety, które tu są okna takie połaciowe, dachowe, tak to się nazywa, dachowe. I one, te rolety są wewnątrz i jak zasłonię całe to okno, to z boku są jednak szparki i u góry, jak tutaj widzę, przy klamce nie jest do końca. Musiałabym, nie wiem, na czarno od wewnątrz całkiem je zakryć, ale w tej chwili nawet taką powiesiłam ten, że to światło słoneczne nie dochodzi, ale to światło z zewnątrz, które mam, moi drodzy, jest w dużo mniejszym, jak to powiedzieć, kurczę, porównując, jest w dużo mniejszej ilości, aniżeli to światło sztuczne, które ja mam wokół siebie. Tym sposobem wygrywa totalnie światło sztuczne i nie ma czegoś takiego, jak się kręci w świetle sztucznym, a do tego jest jeszcze światło, potężne światło z zewnątrz. Nie ma czegoś takiego, że ten obraz robi się raz ciemniejszy, raz jaśniejszy i takie jak, albo rozpływa się, rozpływanie to jest też złe ustawienie ilości klatek na sekundę. To też może być. I to jest, tego efektu u mnie nie ma i w ten sposób zredukowałam światło z zewnątrz do minimum i to światło wewnątrz, to sztuczne, jest 100 razy silniejsze. I kochani moi, nie ma cudów, jest po prostu, jestem oświetlona z każdej strony, tak jak powinno być. Z przodu powinno być przód, najwięcej światła. Gdybym ja teraz miała ten przód i zdjęła, nie będę tego zdejmować, bo to wiecie, będzie ten, i wyłączyła te boksy, no to byłby cyrk i cudze małpy, bo obiektyw nie mógłby się zdecydować, czego słuchać, czego ja mam słuchać, a jeśli ma telefon, no to już w ogóle dostaje kociokwiku. Telefonem nigdy, przenigdy nie zrobi się takich zdjęć, jakie robi się aparatem fotograficznym i przenigdy nie będą lepsze filmy jak robione te aparatem fotograficznym. Chociażby dlatego, że aparat fotograficzny jest tak zbudowany, Że jego okiem jest właśnie obiektyw. Obiektyw, który ma może ma stabilizację albo wewnętrzną, zewnętrzną, ma zoom, ma tego, to są im lepszy obiektyw, tym więcej ma tych, no, jak one się nazywają, linzy, tych szkiełek, tych soczewek wewnątrz. A tego, kochani, żaden telefon mieć nie będzie. I jedyne co, to jest elektronicznie i sztucznie. Także można sobie kręcić, owszem, telefonem, ja nic nie mówię, no ale są telefony, które mają już manualne ustawienia. To wtedy te manualne, chociaż ten czas i to światło, nie mieszać, kurde, światła dziennego ze światłem sztucznym, bo to wygląda źle i głupio, a poza tym nie ustawiać jakichś tam, nie wiadomo, właśnie beauty cudów, bo wychodzi to fatalnie to wygląda, naprawdę. Gęba się rozmazuje i no mnie się nie podoba i tyle. Jeżeli ktoś chce na poważnie prowadzić beauty kanał, no to minimum dobrej wizji powinien zapewnić tym ludziom. A jeżeli to robi sobie, sobie amuzą, no to nie mówię, że sobie nie musicie tego oglądać, to nie jest żadne jakieś takie, ja tak sobie siedzę i tak sobie robię, bo tak lubię, o. No to wtedy wiecie, nikt nie ma pretensji i słucha, co ta osoba opowiada, pierdołeczki i się co później pisze pod tym o pierdołeczkach, a nie o tym, że makijaż taki, siaki czy owaki. Bo ta osoba no, siedzi i się pierdołeczkami zajmuje, ogródkiem, kotkami i tak jak Darunia i ten, a nie siedzi i ci opowiadać, że ja teraz to nakładam, tak robię i tak robię, a gówno za przeproszeniem widać, no. Chciałam z siebie zrzucić właśnie to, bo mówię, wkurza, no, bladego pojęcia nie mają ludzie, kobiety, i przychodzą i opowiadają, że masz zmienić filtr, no jakbyś nie używał filtrów, no tak, w aparacie na pewno filtrów używa. Tak, mogę użyć filtra szarego, moi drodzy. Mogę użyć, wtedy te kolory będą takie bardziej takie miękkie, nie? Jak na przykład to tak, to można użyć, ale to szarego używa się przy długim naświetlaniu, zarówno przy fotografowaniu, jak i przy kręceniu filmów. I użycie filtra szarego i zależy od jego wielkości, szarości, Są tabele i się tych tabel człowiek musi trzymać, że tyle i tyle taki a taki filtr musi być filtr naświetlany, bo jak nie, to wyjdzie kaka i to jest prawda. Także wiecie, tak wygląda sprawa z kręceniem filmików w warunkach domowych, czy w takim atelier, jak ja sobie tutaj mam, moi drodzy. Zatem bądźcie pewni, że ja tu jestem oryginale i nie ma żadnych filtrów u mnie. Jest tylko światło, światło sztuczne i zminimalizowane światło dzienne, które nie ma wpływu na działanie światła sztucznego. W ten sposób tak wygląda. I nie ma filtrów, nie ma niczego, jest wszystko neutralnie i jak to się w tym momencie nagrywa, tak wygląda i, moi drodzy, u Was w Waszych odbiornikach. Kolory, oddawane kolory to jest ważna też sprawa dzięki temu, bo robiąc jaśniej, ciemniej, więcej, mniej tych klatek, fałszujemy, moi drodzy, kolor czegoś. Tak samo jak mieszając światło dzienne ze sztucznym, też fałszujemy kolor. I ten kolor, który będzie, na przykład to jest fioletowy i on jest taki, to on będzie, nie wiem, jakiś niebieski, czerwony albo jeszcze inny. Chodzi o to, że te pędzle, jak teraz się patrzę, oddają dokładnie, dokładnie te kolory, które mają na sobie. Jeżeli to wszystko nie będzie zgrane, nie będzie tego samego koloru po prostu, tyle i już. O, mówię, ja nie jestem, <laughs> jak to o sobie mówią, że jestem, no zapomniałam słowa, widzicie, perfekcjonistą.
Dobra, no to.
Nie ma czegoś takiego jak perfekcjonista. Fakt, rok czasu walczyłam, żeby te obrazy wyglądały, jak te wyglądają, ale i też i nauczyłam się tego, co robię, tego obsługi światła. Słuchajcie, ja chłopom mówiłam i niemieckiemu, i naszemu polskiemu. No, opowiedzcie o beauty filmikach, którzy kręcą filmy, pracują dla firm reklamowych. Żaden się, kochani, moi kochani, żaden się tego nie podjął. Zbyli uśmieszkiem i ohoho. No, a to jest ważna sprawa. Jedyną osobą, której się dowiedziałam, jak to robić, jest Ewa Red Lipstick Monster. Ona ma całkiem inaczej, bo ona ma całkiem zaciemnione to studio, ale jak sobie człowiek przełoży, to tak jak z makijażem, na swoje warunki, No to wtedy to musi wyjść. Pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, 10. razem, 150. wyjdzie. I o to chodzi, że trzeba we wszystkim próbować. Tak samo jak ze światłem, tak samo i z makijażem. Takie mam przesłanie do Was, moi drodzy. Kochani moi, dziękuję za wysłuchanie mnie, dziękuję za obecność, dziękuję za kciuki i dawaj komentować. Widzimy się w następnym filmiku. Cali, zdrowi i szczęśliwi. Mua. Mua.